Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Kumajka, a my lecimy dalej w kolejnym czeluście piekielne, bo o, właśnie spadamy. No nie musiałem nic otwierać. Ja już praktycznie winda się chyba całkiem zniszczyła. Dobra, ale mamy bardzo dużo rzeczy, przeciwników innych takich. Dobrze byłoby ruszyć się i ogarniać rzeczy tu. O, HP i inne takie. Dobra, i teraz tak. Tych to wolę pozbyć, bo nie lubimy strzelających. Teraz musimy ominąć. Pyk, pyk, pyk. Dobra. No ale tam nie schodzę, bo tam jest jeden sekret z tamtej strony, jak dobrze pamiętam. Więc nie. Kate. Nie. A, tu jest wejście, dobra. Już myślałem, że muszę się tak cofać, cofać. Dobra, tu jest to. Nie. Dobra. I teraz szybciutko ogarniamy to, bo tu jest jeszcze jeden sekret. I mamy, o, możemy sobie chodzić po tym, po lawie i możemy też dostać bardzo fajną broń. I teraz możemy sobie spokojnie stąd iść i sobie podziwiać widowiska, niech się wszyscy nadupcają między sobą. Ewentualnie ja mogę to sobie tam też trochę wyczyścić, ale na razie niech, o, niech tam przede wszystkim, o, my sobie to tylko poczyścimy, bo jest dosyć szybka mapa. Nie powinno być problemu. O ile mnie cyberdemon nie strzeli. No właśnie. Ej! No, proszę tam się bić. A ja już tu. O! Dobra. Jeszcze tu. A tam się niech impy zajmują cyberdemonami. Ej, co jest? Zapadnę. O, o! Dobra, wezmę, pójdę po drugi sekret. Drugim sekretem jest również megasfera. Ej, nie tu! Nie! Oj, prawie aby mnie zaraz cyberdemon zdjął. O! Ta, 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 tam. Dobra, no. O! Więcej tych. O, jeszcze ty. O! Ja myślałem, że jest ich. Nie, no dobrze. Dwóch cyberdemonów, a takie. Czemu ten cyberdemon się tak przeniósł dziwnie? On po prostu pokonał impy i poszedł dalej. To już jest? Nope. Ale się po prostu jaskinie otworzyły. Usta szaleństwa. Tam buzia. Nadal przyzywa całą masę impów.
No mówię. Gdzie mi ten... O. No, proszę tam nadupiać. Proszę tam atakować, dobrze. O. Trzeba tych już chyba. A jednak trzech! To mam jeszcze jakąś amunicję? Dobra, bo już mi się kończy, a jeszcze cyberdemony muszę zdjąć. Dobra. No weź tam padnij tam na górze. O, jeszcze ten. O. A nie, jeszcze mam. Dobra, no i reszta to już jest strzelanie rakietą do przodu i niszczenie wszystkich po kolei. Elo, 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 elo. Także mapa nie trudna, mam wrażenie, jak już będziecie wiedzieć, gdzie jest sekret, ale usta robią wrażenie, nie? I z tych ust akurat faktycznie wypływa cała ta chmara przeciwników. Dobra. Koniec. I spadamy w dół. To jeszcze żyję. Ale już nie. <laughs> 4 minuty. 4-minutowy odcinek, kurde. No nie, co wy będziecie robić? No ale dobra. Za tak szybki odcinek należy się subskrypcja i like. Pamiętajcie o tym. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.